Hej siemanko moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Wiedźmina trzy. No jesteśmy w trakcie rozmowy właśnie z tym tutaj jegomościem. I wiedziałeś, że nietoperz potrafi wyczuć ćmę na milę.
Do czego zmierzasz?
Ja tu zadaję pytania, Wiedźminie. Tak samo jak nietoperz wyczuwa ćmy, tak ja wyczuwam dziwadła. Novigrad to nie jest miejsce dla takich jak ty.
Nie zrobiłem nic złego.
Ale zrobisz. Tacy jak ty prędzej czy później zawsze sprawiają problemy. A to miasto jest pod moją opieką. Moją i wiecznego ognia.
Czyli łowcy czarownic.
Na razie nie mogę ci nic zrobić, ale wiem, że tu jesteś. Wystarczy, że popełnisz jeden błąd, a popełnisz go. Będę pierwszym, który się o tym dowie. A wtedy zostaniesz poddany procedurom, jak każdy magiczny cudak, który ma czelność brukać nasze miasto. Do zobaczenia.
Fuck you! <laughs> Ale co, na pewno się porozglądamy po domu, Triss. Znajdź się złodzieja na rynku głównym i podążaj za nim. Porozmawiaj z żebrakami o królu żebraków. Dobra, większy jakiś glyf. Tutaj zobaczmy też, co się dzieje. Komunikacja sfer. O! Proszę bardzo. Co ja tutaj podostawałem? Zobaczmy sobie. Obrażenia plus trzy. Ostrze steel to hire. Bro, broń stalowa, jasne, że bierzemy ją. trzysta dwadzieścia jeden już obrażenia od ataków mieczem stalowym. Co tutaj jeszcze? Osełka służy do na-, naprawiania broni. Czyli ja sam mogę sobie to naprawić po prostu, broń. No to świetnie. Jeszcze pomniejszy tutaj glyf. Eee, jakąś kurtkę też nową, chyba tą kaedwańską kurtkę, ale jest niestety słabsza, więc mniej pancerza ma, więc dobra. Eee, tak, rozejrzyjmy się jeszcze po domu. A, dużo rzeczy. Jagody. Wywiad z wąpierzem?
Takiej szczotki do włosów używała tylko Triss.
No więc to jej mieszkanie. Dobra, czy coś tutaj jeszcze mamy? Nie. Możemy to podpalić, czy co? A nie, to coś niżej chyba jest, tak więc jakieś pomieszczenie jest po, poniżej nas.
Zioła, korzonki? Zupełnie jakby Triss została uzdrowicielką.
Zobaczmy jeszcze na górze, co się dzieje.
Bestiariusz, o proszę bardzo. Może jakieś wpisy będziemy mieć nowe, ale to będzie trzeba przeczytać. Wiedźmińskie znaki, okej. Dużo fajnych książek. Świńska skóra. Jeszcze wyżej. Chlebuś. Dobra, dobra. Szkatułka będzie można sprzedać. O, o, i tutaj jeszcze coś mamy ciekawego. Róża pamięci.
Róża pamięci. Całkiem uschła.
Co to?
Ubrania Triss. Nigdy nie rozrzucała ich po podłodze.
Ewidentnie wiemy, że to jest jej mieszkanie. No kurde, całkiem fajnie tutaj sobie miała. No ale dobra, to wszystko. Tak więc trzeba znaleźć złodzieja, ale najpierw porozmawiamy, myślę sobie, z żebrakami. A później znajdziemy i będziemy śledzić złodzieja. Dobra, więc zmieńmy sobie zadanie. I teraz tak, tutaj jest jakiś pierwszy. O! Jeszcze jakieś zaskoczenie?
Najmocniej przepraszam.
Ciągnij dziada po bruku.
Dobra, jest złodziej.
Okradli mnie! Łapać złodzieja!
Dobra, dawaj, idę za nim. Dawaj, dawaj.
A.
Co to za kamera?
U mnie znajdziesz wszystko, czego ci trzeba.
Tutaj uciekł? A gdzie on jest? Tutaj jakieś zadanie, ale dobra, nie, najpierw chcę zrobić...
Wesprzyj biedaka. Zlitujcie się nad niedolą i wspomóżcie datkiem chromego.
Mówią, że w Novigradzie nie ma nic za darmo.
Oho, czuję, że znowu będzie się dopytywał. Czemu ludziom wydaje się, że żebracy wiedzą wszystko? Skontaktuj mnie z tym, skontaktuj mnie z tamtym. Kto okradł mojego brata, noż ja pierdolę.
<laughs> Ile można, nie?
W Novigradzie jest zaułek, na który mówią zgniły gaj.
Tak myślałem. W Novigradzie jest dużo różnych miejsc, które mają różne nazwy. Jak chcesz pozwiedzać, to kup se mapę.
A masz?
Słyszałem, że tacy jak ty odwiedzają ten zaułek.
A ja słyszałem, że zrobili cię w chuja. A teraz odejdź w zdrowiu, ty i twoje wielbłądy.
Dobra, u niego nic się nie dowiemy.
Datek?
Tylko u mnie promocja, jeden zakup w cenie dwóch.
No.
To ciebie okradli.
Smarują usta jodyną i dlatego nie boli.
Nie, tu żadnego złodzieja nie widzę.
Zwykłą jodyną? Eee, Nie, zwykłą. Możemy próbować sami w domu.
Witaj, Geralt.
No, a skąd ty wiesz, jak ja mam na imię? Wszystkie krasnoludy chyba wiedzą. No dobra, zobaczmy kolejnego żebraka. O kurde, no dawaj, porozmawiamy z nim.
Znajdzie się datek dla ubogiego?
Chromy?
A gdzie tam? Obie nogi władne, a ręce jak wiatraki. O, jak macham. O, spójrzcie, o. Widzisz? Ja pomieszany na umyśle jestem.
<laughs>
Od dawna to pomieszanie?
A od urodzenia. Tu mam pomieszane, o. Ręką wam pokażę. Widzicie, jak pokazuję ręką?
Muszę się dostać do miejsca, o którym mówią zgniły gaj.
A ja wiem, nie powiem. A ja wiem, nie powiem.
Dlaczego?
Bo nie wolno mi mówić. Ale bym ci powiedział, jakbyś taki namolny nie był. Jak chcesz, to możesz przyjść drugi raz. Wtedy może ci powiem.
Rzeczywiście masz pomieszane w głowie.
A nie mówiłem?
Dobry jest. Dobra, jeszcze raz. Przyszedłem drugi raz.
O, to znowu ty. Pogadajmy jak ostatnio. Mam pomieszane w głowie, ale reszta zdrowisieńka.
Tak jak mówiłem, szukam zgniłego gaju.
Za drugim razem twoje życzenie moim rozkazem. To tam, o.
Tam, czyli gdzie?
W dzielnicy burdeli. Jest taki zaułek za bramą i, i wcale nie jest zgniły i nie jest gaj. Głupki tak oni mówią, ale ja wiem.
I każdy tam może wejść?
Oczywiście. Chyba że nie powie stara locha powiła warchlaki. Wtedy mogą nie wpuścić, ale to łatwo powiedzieć. Posłuchaj, stara locha powiła warchlaki, widzisz?
Dzięki za pomoc.
<laughs> Dobra, no to coś wiemy na ten temat. Znać kryjówkę króla żebraków. Dobra. No to biegniemy. Co tu się w ogóle dzieje? Fajnie, bo jesteśmy tak, można teraz się właśnie poczuć, jak jest się naprawdę w mieście, po tych wszystkich wyprawach, kurde, po lasach i tak dalej.
Tyle, że ja mam po osiem koron i wcale gorzej nie wyglądają.
Czyli tutaj jest ta dzielnica owiana słabą bardzo reputacją.
Otwierać!
A ty kto i czego tu chcesz?
Przyjrzyj mi się. Co dostrzegasz?
Żółte ślepia, dwa miecze. Mutowany zabójca mi się widzi.
Słyszałem, że to odpowiednie miejsce dla dziwolągów.
Dobrze słyszałeś. Jak znasz hasło, wchodzisz za darmo. Nie znasz, musisz zapłacić datek na nasz gaj.
Stara locha powiła warchlaki. Zamienił stryj siekierę na kij. Lubię wąchać tulipany. O kurwa. Dawaj.
Lubię wąchać tulipany.
Nie, to nie jest to hasło.
Nie znam hasła.
Dawaj, próbujemy dalej. Kurde.
W takim razie płać.
No i próbuj dalej. Pięć dyszek. I sugestia, proszę, bo no w tą sugestię trzeba też inwestować, bo jak widzicie, mamy tutaj fajne opcje. Dawaj, dobra.
Trzymaj pieniądze.
Wchodź. Tylko najpierw musisz zostawić broń. W moim schowku będzie bezpieczna.
Nie ma takiej możliwości. Aha, to tam nie wejdę, no dobra.
Dobrze, tylko pilnuj jej.
Nie ma obawy. Będzie na ciebie czekała. Odbierzesz ją po spotkaniu z królem.
Skąd on wie, że ja się chcę z królem widzieć? Uuu. O kurde, to jest tak jakby dzielnica w dzielnicy, proszę bardzo. Ale grubo, spotkaj się z królem.
Co ci dolega?
Dobra, idziemy.
Na jedno oko.
Gdzie jest Triss, kurwa, pedale? <laughs>
Jakie idą interesy?
Dobrze. Do naszego.
Czy to jest Triss?
Chyba musimy sobie coś wyjaśnić, czarodzieju.
No jak?
Najwyższy czas.
Ja i moi ludzie poradzimy sobie bez pomocy magów, a magowie bez naszej pomocy to tylko zwierzyna łowna dla straży świątynnej. Kogo ja widzę?
Geralt?
Witaj, Triss.
O, widzę, że się znacie. Widzę, że się bardzo dobrze znacie. Byłem ciekawy, czy tu trafisz, Wiedźminie.
Widziałeś, że cię szukam?
Twoi szpicle donieśli ci, że szukam zgniłego gaju?
Gdybym nie trzymał ręki na pulsie, ryby już dawno zagnieździłyby się w moich oczodołach. Poza tym zgniły gaj to obrzydliwa nazwa dla naszego przytuliska.
Straż was toleruje, czy jak byś nazwał to miejsce? O właśnie, zobaczymy.
Ciekaw jestem, jak ty nazwałbyś tę spelunkę.
Bo ja wiem, może ogród wolności?
Jak na człowieka, który ściąga haracz od złodziei i żebraków, jesteś całkiem romantyczny.
A ty to nazywasz haraczem, a ja podatkami. Dla ciebie to są złodzieje, a dla mnie robotnicy.
Widzisz, Wiedźminie, ja mam poważne plany, dalekosiężne plany zagospodarowania tego miasta.
To może powinieneś zostać miejskim rajcą.
Żartujesz? Rada Miejska <laughs> to zwykłe marionetki na sznurkach poruszanych przez hierarchę Novigradu. A ostatnio też Radowida i jego łowców czarownic. Władza pozorna mnie nie obchodzi.
No zobaczmy, czego chce.
Wizjoner z ciebie.
Kiedyś tak zwane wolne miasto Novigrad stanie się naprawdę wolne. A żeby do tego doszło, trzeba wyplenić stąd zabobony. Pierdolenie o świętości wiecznego ognia jest dobre dla dzieci.
Widać nie tylko. W czasie egzekucji wiwatowały tłumy, głównie dorośli.
No, tłuszcza zawsze lubiła swąd palonego ludzkiego mięsa, ale ludzie kiedyś zrozumieją, że wieczny ogień jest tylko po to, żeby trzymać ich w ryzach. Mówią na to miejsce zgniły gaj, ale to Novigrad jest przegniły. Witaj w ostatnim bastionie normalności. Cieszę się, że ktoś taki jak ty trafił do naszego miasta, bo to kiedyś będzie nasze miasto, Geralt. Wspomnisz moje słowa.
Wasze?
Powiedzmy, że moje i moich przyjaciół. Ale to już zupełnie inna historia. A teraz zostawiam was samych, bo widzę, że właśnie tego potrzebujecie.
Mam sporo rzeczy do załatwienia w mieście.
Chętnie się do ciebie przyłączę.
No to chodźmy. Król złodziei, no. Dobra.
Co ty masz z nim za...
Okej, zaraz sobie z, z nią porozmawiamy, ale teraz kończymy ten odcinek i w następnym już w końcu porozmawiamy sobie z Triss, tak więc dzięki za oglądanie i do zobaczenia kolejnym razem. Trzymajcie się. Siemanko.